Montaż urządzenia do żywej wody Aqua Sativalife V dwa zero Aquatech Plus. Przed montażem urządzenia należy upewnić się, że ciśnienie wody nie przekracza czterech barów. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie zawartości zestawu i przygotowanie niezbędnych narzędzi. W zestawie znajdują się trójnik do przyłącza wody z regulacją przepływu wody, uchwyt do rury kanalizacyjnej i niezbędne akcesoria, zapasowe pierścienie zaciskające do szybkozłączek, rurka do doprowadzenia wody, wylewka jednodrożna z niezbędnymi akcesoriami, urządzenie Aqua Sativalife. Urządzenie podłączamy zgodnie z rysunkiem. Urządzenie może być przymocowane do ściany lub stać swobodnie. W tym przypadku jest mocowane do ściany szafki. Przystępujemy do montażu urządzenia. W tym celu przenosimy wymiar otworów montażowych na ścianę szafki. Kolejnym krokiem jest montaż śrub. Sprawdzamy, czy urządzenie pasuje do uchwytów, które zostały przygotowane. Przystępujemy do montażu trójnika. W tym celu odkręcamy przyłącze kranowe wody i montujemy trójnik do podziału wody zimnej między urządzeniem a kranem użytkowym. Podczas montażu trzeba zwrócić szczególną uwagę, aby każdy wężyk, który wchodzi w urządzenie lub trójnik, był mocno wciśnięty, ponieważ grozi to przeciekiem. Kolejnym krokiem jest przygotowanie rurki do doprowadzenia wody. W tym celu musimy przyciąć odpowiednie długości rurki. Montujemy urządzenie na wcześniej przygotowanych śrubach. Następnie należy przygotować otwór pod wylewkę. W tym celu nawiercamy otwór i montujemy wylewkę. Należy również przygotować rurkę, aby ta nie wypinała się z układu pod ciśnieniem wody. W zestawie są niezbędne akcesoria. Nakładamy pierścień mocujący do wylewki, następnie pierścień zaciskający, następnie tulejkę należy wcisnąć do rurki. Jeśli chodzi o montaż wylewki, to przebiega on według schematu. Pierścień główny, uszczelka, podkładka, nakrętka, gdzie palce są blatem. Gdy wylewkę mamy już przykręconą według powyższego schematu, możemy przystąpić do zamocowania rurki wcześniej przygotowanej. Gdy cały system mamy gotowy, możemy stopniowo odkręcać wodę. Ciśnienie wody możemy również regulować na trójniku. Przystępujemy do płukania systemu. Około pięć minut. Przez pierwszy tydzień należy codziennie sprawdzać ewentualne przecieki. Dziękujemy za zaufanie i zakup urządzenia do żywej wody. Życzymy miłego użytkowania.